Słuchajcie, jesteśmy siedemdziesiąt kilometrów od wyrobisk, które już tam poznaliście. Słuchaj, trafiamy na coś takiego. Wygląda identycznie jak wyrobisko między trzecim a piątym, czwartym stawem. W lewą stronę, kto wie, znajdzie sobie to miejsce bardzo szybko. Słuchajcie, identyczny system drążenia. Jesteśmy teraz dwieście pięćdziesiąt trzysta metrów od obozu, w którym przed chwileczką byliśmy. Ci jeńcy, jeńcy, więźniowie prawdopodobnie pracowali tu przy drążeniu chodnika bądź tunelu. Te legendy, które krążą wokół tutaj Karłowa, że były tunele, że były chodniki, że wjeżdżały ciężarówki, też tego bym całkowicie nie negował. Jeżeli drążono w ten sposób, nie mamy żadnej gwarancji, że tu nie było wejścia. Słuchajcie, spadają drzewa, odkrywając e, nagie ściany. Było to w ten sam sposób drążone jak w Soboniu i na Osówce, dwustopniowo. Prawdopodobnie wejście miało się znajdować w tym miejscu. Ewentualnie tu podjeżdżały wagoniki wąskotorówki i stąd odbierały urobek. Całe zbocze w tamtą stronę jest usiane między innymi tym urobkiem. Zwróćcie uwagę, że ściany były od razu obrabiane. To nie jest przypadek, że one są takie gładkie, tylko po prostu tu prawdopodobnie było gotowe wejście. Później je odstrzelono, bo te zwały kamieni, które tutaj leżą, wskazują ewidentnie na odstrzał i zawalenie chodnika. Teraz to jest historia praktycznie w ogóle nieznana. Ludzie przejeżdżają tędy, jest to, nie wiem, dwadzieścia pięć metrów, trzydzieści metrów w dół przebiega pod nami droga, która prowadzi do Kudowy. Słuchajcie, takich miejsc, między innymi w Karłowie jest około, nie wiem, dziesięć piętnaście. Cała ta okolica, tak jak mówię, ciągnąć się aż tam Głuszyca, Sierpnica, Ludwikowice Kłodzkie, Kudowa Zdrój, Karłów, Szczeliniec. Słuchajcie, to jest jeden i ten sam kompleks. To, co ktoś kiedyś mówił, nawet jak ja mówię, że te wszystkie kompleksy mogły być ze sobą połączone, kiedyś to było brane jako największe wariactwo, teraz może okazać się faktem. Dlaczego? Niemcy odkrywają dokumenty kopalniane, kopalni Wałbrzych. Kopalnia Wałbrzych łączyła się z kopalniami Nowej Rudy. Teraz już nie ma śmiechu, nie ma pukania się w głowę, że Kwiecień głupoty gada, tylko faktycznie to było. Jest to opublikowane, już jest to udowodnione, że takie kopalnie istniały. I jeżeli faktycznie coś takiego było i Niemcy prowadzili jakieś prace pod ziemią, wystarczyło później gotowe chodniki obetonować. Tylko co jest dla mnie taką największą tajemnicą, dlaczego jest masa takich ścian porytych, dlaczego jest masa takich rozpoczętych i niezakończonych chodników? Czego Niemcy szukali? Bo to ewidentnie świadczy o tym, że Niemcy czegoś ewidentnie szukali. Tylko pytanie czego?